Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Wczoraj na szybko przebiegliśmy przez temat ataku Narodu Ognia na Naród Ziemi z dwóch stron. Za to dzisiaj przedstawię całkiem świeżą postać, jaką jest Sun. Młody chłopak. Tak, chłopak, bo w ankiecie pomyliłem jego płeć, za co przepraszam. Który, jak się okazało, był chronologicznie pierwszym magiem lawy, nie będącym awatarem. Jaka jest jego historia? Jak spotkał Toph? Zaparzcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Hop, hop! No więc, jak wyglądała historia Suna, pierwszego poznanego maga lawy przez Toph? Otóż jego historię możemy przeczytać w najnowszym komiksie pod tytułem Toph Beifong Metal Bending Academy. Jeżeli jesteś pewien, że chcesz przeczytać najpierw komiks i nie mieć spoilerów, polecam zamknąć uszy na cały odcinek. No więc, od samego początku. Sun mieszkał w dawnej kolonii Narodu Ognia, to jest Yudao, i był częścią grupy tak zwanej Dzieci Ulicy. Byli porzuconymi sierotami, które w jakiś sposób straciły rodziców bądź opiekunów. On i jego towarzysze byli podejrzliwi wobec Awatara, rządu Królestwa Ziemi i jego żołnierzy. W pewnym momencie Sun stał się zdolny do tkania lawy, chociaż nie mógł w pełni kontrolować tej zdolności, a ta nawet czasem nagle manifestowała się bez jego zamiaru. Zaczął brać udział w podziemnych walkach magicznych, ponieważ były one okazją do zdobycia pieniędzy na wsparcie swojej grupy. Jednak drżenie jego lawy sprawiło, że Toph Beifong wyczuła go z drugiego końca miasta podczas jednego z pojedynków. Przybyła więc, aby zobaczyć, jak Sun pojedynkuje się ze starszym magiem ziemi, który zaczął drwić z niego z powodu wzrostu i młodości, nazywając go maluchem. Sun odpowiedział, tkając strumieniem lawy w jego kierunku, mówiąc, żeby zapamiętał jego imię. W tym właśnie momencie jeden z widzów zauważył Toph na trybunach, ostrzegając resztę widowni, aby ci jak najszybciej opuścili salę, myśląc, że Toph przyszła zamknąć arenę w imieniu władz. Sun wrócił do pozostałych pojedynków następnej nocy. Toph ponownie poczuła wibrację i weszła na szczyt dachu, gdzie mogła bez problemu go obserwować wyczuwaniem sejsmicznym. Przyjaciele Suna próbowali zniechęcić go do bójek, ale powiedział im, że jeżeli otrzyma wystarczająco dużo pieniędzy, będą mogli bez problemu przetrwać. Jego przyjaciele martwili się również, aby nie stracił kontroli nad magią lawy, ale ten odpowiedział niemal lekceważąco, że będzie ostrożny. Najpierw pojedynkował się z kolejnym starszym magiem ziemi, który zaczął okładać Suna kamiennymi rękawicami, ale ten wstał i rzucił skalną rękawicą w twarz mężczyzny, posyłając go na łopatki i wygrywając tym samym starcie.
Jego następny mecz był przeciwko no, niezwykle mocno umięśnionemu magowi wody. Przeciwnik Suna powiedział mu, że na pewno go pokona, ale młodzieniec nie wystraszył się tak marnego zastraszenia. Osłonił się ziemią przed strumieniem wody wytryśniętym z beczki, która opierała się o lodowe kolce wytworzone przez mężczyznę. Sun wysłał blok ziemi w kierunku mężczyzny, ale ten z łatwością rozebrał go za pomocą magii wody. Młody mag lawy został zaskoczony i zaczął ślizgać się na mokrej podłodze, ale gdy ustabilizował się, posłał w stronę maga strumień lawy. Przeciwnik początkowo myślał, że ma do czynienia z magią ognia, ale grubo się mylił. Tylko Toph zauważyła, że w rzeczywistości była to czysta magia lawy. Chociaż większość strumienia lawy ostygła na ziemi dość szybko, część uderzyła w metalowe belki podtrzymujące opuszczony dom i spowodowała ich stopienie. Dom, który zdaje się był też magazynem, zaczął się rozpadać, a metalowy strop razem z belkami runął na biedaka. Sun próbował tkać metal lecący w jego stronę, lecz bezskutecznie, gdy duża metalowa płyta nagle zaczęła lewitować. Ale to nie on ją podtrzymywał, tylko sama Toph, chcąca ocalić chłopaka, już wtedy widząc w nim ogromny potencjał i może trochę siebie samej. Sun i jego przyjaciele uciekli na zewnątrz, gdzie zostali zatrzymani przez Toph. A sam młody mag lawy skończył owinięty w paski metalu. Jego przyjaciele zażądali, aby go wypuszczono, ale Toph obwiniła go i jego brak kontroli nad mocą spowodowanie zawalenia się całego magazynu. Sun przeprosił, usprawiedliwiając się, że chce tylko pieniędzy, ale ślepa bandytka powiedziała mu, że ważniejsze jest pozostanie przy życiu. Jednak wszystko skończyło się szczęśliwie. Po tym incydencie Toph pokazała Sunowi, że turnieje nie są jedynym sposobem na zarabianie pieniędzy i przeżycie. A przy okazji zaprosiła Suna i jego przyjaciół do dołączenia do Akademii Magii Metalu Beifong. Mimo że wiedziała, że nie wszyscy przyjaciele Suna byli magami metalu, zapewniała ich, że wciąż mogą doskonalić swoje umiejętności samej magii ziemi przy boku ich nowego Sifu. Sun jednak dotknięty przez życie wyraził swoją nieufność do Toph, ponieważ była przyjaciółką Awatara, który był z kolei sojusznikiem Króla Ziemi i jego wojska. Toph odpowiedziała, że chociaż zadaniem Aanga było spotkanie się ze światowymi liderami, jej własnym zadaniem było zapewnienie swoim uczniom bezpieczeństwa i uczenie ich, aby zostali mistrzami magii. Wyjaśniła również, że była pierwszą osobą od dłuższego czasu, która odkryła nową formę tkania i chciała nauczyć kogoś z równie rzadką i specjalną umiejętnością, taką jak tkanie lawy.
Toph przedstawiła także innych nauczycieli, Houtuna, Pengę i The Dark One. Wyjaśniła, że Sun i jego przyjaciele już nigdy nie będą musieli spać na dworze, jeżeli dołączą do Akademii, a jeżeli im się to nie spodoba, zawsze będą mogli po prostu wyjść. Słysząc te słowa, Sun zgodził się wstąpić do szkoły, co jak możemy się spodziewać, bardzo ucieszyło Toph. Tak więc znacie już historię, jaka towarzyszyła pierwszemu spotkaniu Toph oraz Suna. Pierwszego nie-awatara, który był magiem lawy. Najprawdopodobniej był jednym z pierwszych pokoleń tak zwanych mieszańców, gdzie ojcem był mag ognia, a matką mag ziemi lub odwrotnie. Czy poznamy dalsze losy Suna? Gdzie znajduje się podczas legend Korry? Czy istniało więcej tkaczy lawy? Tego najpewniej dowiemy się w przyszłości przy okazji nowych przygód opisanych na kartach komiksów z Legend Aanga oraz Legend Korry. Zdradzę wam tylko też bardzo ciekawą teorię. Otóż niektórzy twierdzą, że Sun jest ojcem Suin. Czemu? Otóż ma podobne włosy do Opal i troszkę podobne imię, <laughs> ale zostawmy to na inny, przyszły odcinek Kronik. No i to by było na tyle. Czy wiedzieliście o istnieniu kogoś takiego jak Sun? A może przeczytaliście komiks Toph Beifong Metal Bending Academy? Odpowiedzcie na pytania w komentarzach. Tam mnie znajdziesz. Zapraszam do odwiedzenia mojego Discorda oraz wzięcia udziału w ankietach na mojej zakładce społeczności. Oba linki znajdziesz w opisie. Jak spodobał Ci się odcinek, zachęcam do zasubowania kanału. Subując, pomagasz mi w rozwoju. Dzięki! Ja się z Wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Głosu Sun użyczyła Olivia Heck, oryginalna aktorka głosowa Ty Lee, podczas czytania na żywo komiksu Toph Beifong Metal Bending Academy dla Dark Horse, czyli wydawcy komiksu.